And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Genshin Impact, a konkretniej dzisiaj Dark Knight Hero.
Let's take a moment to rest and plan our next move.
On był Hero czy Knight? Dobra, nieistotne. Nasz kochany Diluc, który strzeże nocą miasta. A dzisiaj będę chciała zrobić z wami minigierkę z eventu Duel The Summoners Summit, który nazywa się... To będzie trzecia minigierka, tylko o. Ona nazywa się Evermotion Mechanical Painting:Invoker, który jest gdzieś tutaj, tylko czekajcie, w sumie to ja sobie to zaznaczę, tak żeby mieć pewność, gdzie jest. Gdzie to jest, gdzie to jest, to jest tu, co nie? Tak. No tak wiecie co, w sumie nie sprawdziłam, gdzie to jest, a tak na czuja i tak jednak poszłam do Mondstadt, to jest tu? O matko, a widziałam, wiecie co, jak byłam w Liyue Harbor, to widziałam właśnie te takie dziwne płótna ze szmatami. Dobra, co tu są? Mamy trybiki i trybiki istnieją. Dobra, czy to jest znowu składanie trybików, żeby coś tam pojechało? Puść, puść. Dobra, rozumiem. Zacznijmy w takim razie. Wszystko na czuja, jak zawsze. Na czuja? A co tu się robi? A, nie. Aha, to mogę tylko tak, a tu nie mogę. O Boże, co ja wymyśliłam? O boy, och boy. Czemu to zrobiłam? Nie no, usuńcie te pozostałe. Nie, dobra, tu będzie średni, na pewno. A czemu to się nie kręci? Bo nie. Mhm. A tu może być duży? Nie, duży jest, tu jest za duży, więc tu musi być średni. Mniej więcej. A czemu to jest małe? A tu jak zrobię tak? Czekajcie, bo to można zmienić, co nie? O! Działa coś. I co dalej? Tu coś mi się nie rusza. O, no, no, no. O, zrobiłam! Nice! No to lecimy. Aha, tu jest jakiś pokaz. I co to jest? Jakaś karta randomowa. <laughs> Okej, super. Czy to drugie też musimy zrobić? Jak to wygląda? Czy tylko jedno? Jakby 3 w Mondstadt i 3 w każdej nacji, czy...
Nie, ale dostaliśmy ten plakacik, fajne. A gdzie mamy następną? Następną też mamy w tu. To jest to. Dobra, obstawiam, że pewnie są po dwie jednak. Ojej, ojeju. To tu. Tu będzie średni. Tu będzie... Nie. Nie. No to ja... Nie. No to tu bym... A. Dobra, a inaczej. Co można z czym zamienić? Bo tu widzę, że już coś tu... Aha, to po skosie, tak. No dobra. Bo tutaj już widzę, że coś nie będzie działać. A tu będzie duży? Jej! Trochę to proste. Ale nie, nie powiedziałam tego, bo zaraz pewnie będą takie zadania, że nie będę w stanie ich wykonać. Znając życie. Jest na to bardzo duża szansa. Proszę mi tu. Czy następne dwa obrazki są w Liyue? Tak, okej. Dobra, czyli mamy po dwa z każdej nacji. Przynajmniej wstępnie mamy dwa z każdej nacji. Zobaczymy, jak to będzie tak... A gdzie to, przepraszam, stoi? Aha, dobra, pokazuje mi nie to. Właśnie tak myślałam, że to ma być tu, a coś tu mi nie zagrało na mapce w lewym górnym. Ale zobaczymy, czy to będą na pewno dwa z każdej nacji. Obstawiam, że tak, aczkolwiek nie spojrzałam się, ile jest tych obrazków, więc... Nie, no na pewno są po dwa z każdej... Co się rusza? Co się rusza? Czekajcie, to jest najważniejsze. Jezu, ale jak to było na początku? Czemu tu nie ma Ctrl Z? O Boże, to jest jeszcze gorsze. Dobra, tu bym dała jakiegoś małego gówniaka. Dokładnie. A to się kręci? Nie, to się kręci. No to tu będzie ten duży. Ej, no patrzcie, jak mi dzisiaj idzie. Ja nie wiem, czy te pierwsze są po prostu łatwe, czy ja mam dzisiaj jakiegoś farta po prostu. No, ładny obrazek. Nie wiem, co się normalnie dzieje, kochani. Za dobrze mi idzie. Czuję, że wykraczę. No, już widzę, można wszystkim telepać tu. Tu powinien być mały. Ty, no naprawdę. Idzie mi za dobrze. No zaraz pewnie w Inazumie znowu będę płakać, że czegoś nie umiem zrobić. Dobra, ale zobaczmy, gdzie... Albo dobra, przelecę się mapą. Czy to stoi tam, gdzie bym chciała? Tak, to stoi tam, gdzie bym chciała, żeby to stało. Zobaczymy, czy klątwa Inazumy trwa dalej. Tak jak po ostatniej minigierce, czy może jednak nie. O Boże, uwaga.
To się zamienia z czym? Z tym. A to się zamienia? O Jezu, z tym? Och, cholera. To już nie będzie takie łatwe, kochani. No, prawie. A to mogę kręcić? Nie, no klątwa Inazumy czyżby była przełamana? Czyżby? Albo to dalej mój fart. <laughs> Dobra, a drugi obrazek? O Jezu, o Boże. To się wszystko kręci. Dobra, to się kręci dookoła. Dałabym tu dużego kloca. Tu bym dała... Obstawiam, że to się obróci, że to... Puść mnie. Puść mnie. Puść! To bym obróciła, tak? Nie, to bym dała większe i to też bym obróciła. To bym w ogóle obróciła też tak. I tu będą dwa małe. Nie, tu będą... <laughs> Brakuje mi jednego. No i tu mi coś nie zagrało, no chwilę. Nie, tu na pewno musi być... Nie, bo to się tylko kręci dookoła. No to tu musi być na stówę średni. On jest nietykalny. Tu raczej też. A czym ja mogę kręcić jeszcze tym? No i widzicie, klątwa Inazumy nie została przełamana jednak. Nie, to jest bez sensu. O! A, bo jeden może być pusty! A to nie wiedziałam. Myślałam, że wszystkie muszę zużyć. Te pałki. O, tą kartę dzisiaj widziałam. A jednak klątwa Inazumy została przełamana. Dobra, lecimy do Sumeru. Tylko gdzie? Dobra, no i już tutaj jesteśmy i robimy ostatnie dwa obrazki. Teraz uwaga, będzie skupienie. Nie, to mi A czemu to jest ptaszek, a tu jest coś innego? A nie, dobra, nieważne. <laughs> Nie było tematu. Nie, tu w ogóle żadnego dużego bym nie dawała. Czy mogę gdzieś wsadzić dużego? Czy tu na przykład... Tu może być duży, tu widzę.
Dobra, a co się zamienia z czym teraz? Nie, nie, nie resetuj mi tego. A. Dlaczego to się nie kręci ze sobą? No, o, o, o. Nie. Ty się przestań kręcić. I ty się zacznij tu kręcić. Nie? O, o. Działa. Piękna sprawa. Taki obrazeczek ładny z sumerku, a teraz... O Jezu, ostatnie trybiki. Dobra, wszystkie kręcą się tak, jakbym nie chciała. Tu duży jest za duży, więc dajmy to. Tu będzie duży na stówy, już to widzę. Nie, tu będzie duży. Tu będzie średni, a tu będzie... Tu będzie nic, albo tu będzie... Nie, tu pewnie będzie ten ma... To będzie tu. I teraz chwila. Co? Puść mi te klocki. Teraz chwila. Nie! O! Dwoma ruchami, kochani, klątwa Inazumy i klątwa tych minigierek została właśnie przełamana. Mam nadzieję, że czwarta minigierka również będzie taka sympatyczna jak ta. Czy to jest serio obiad? No okej, dobra. Wszystkie miały normalne rysunki, a ten tutaj na końcu jest obiad. Odbierzmy jeszcze tylko nagrody. Zobaczmy, czy na pewno było wszystko. A, tutaj są te obrazeczki. Nie chcę jechać do challenge'a. Obrazeczki poproszę. Obrazeczki. Muszę sobie chyba jakiś przycisk ustawić na eventy. Obrazeczki, obrazeczki. Halo. Halo, halo. A jak to się dalej przesuwa? Strzałką? Nie, no halo. A, myszką, dobra, nieważne. Ej, no totalnie, wszystkie <laughs> mają ten... O, jakieś widoki, a to ma konkretnie obiad. No dobra, trudno. Nie ogarniam już tej gry, ale o, mogę odebrać łuczek. Super, dziękuję. Co ty masz? Atak, okej. Ponoć chyba nawet jest sympatyczny. A co to jest to? Aha, to jest pozostałość, rozumiem. W ten sposób. A tu jest co? Aha, to jest story. Nie, nie chciałam tego kliknąć, nieważne, nie było tego, nie było tego, nie było, nie było, nie było, nie było. Dobra, to się ustawię obok tutaj tego obiadku śmiesznego. Mam nadzieję, że podobała Wam się minigiereczka z tymi mechanizmami, o tak to nazwijmy. Uważam, że była bardzo sympatyczna, bardzo fajnie się bawiłam, o ile tak to można nazwać. Dosyć musiałam tutaj trochę pokminić, ale także dało radę to zrobić. Jeżeli komuś to sprawiało kłopot, to mam nadzieję, że oczywiście mój filmik się przydał i tak dalej, że zobaczyliście, jak to rozwiązać. A ja dziękuję Wam bardzo serdecznie, Diluc, za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnych.
Let's take a moment to rest and plan our next move.
Pa, pa!